Hejka kochani, tutaj Ami z Zającami i słuchajcie, dzisiaj nagrywam dla was superowy filmik, ponieważ ja ogólnie jestem jeszcze pociupeńkę chora, ale tak w końcówce, a tu w tle macie Ami gra. Em, no i słuchajcie, e, robię dzisiaj wam unboxing, bo mi doszła paczuszka, słuchajcie. E, zaraz zobaczycie co to, a w tym czasie możecie zgadywać. Ogólnie to ja z opakowania, jakbym się patrzyła, to to przepraszam. E, słuchajcie, ja z opakowania już to wyciągłam, bo te różne adresy takie wiecie i w ogóle. Ale nie doszła mi jeszcze jedna rzecz. Zaraz się przekonacie, co to za rzecz. A ja może wam już wyciągnę jedną rzecz. Może to będzie... Ogólnie to mogliście już zgadnąć po motywie mojej koszulki. Yy, słuchajcie, zamówiłam z Warrior Cats, w sensie nie z oryginalnego Warrior Cats. Yy, zamówiłam figurki i coś jeszcze. Zobaczcie za niedługo, co to jest. A ja idę po nożyczki. W sensie jakby widzowie to jest z oryginalnego, tylko że oni mm, jakby to nie sprzedają na swojej stronie, bo na swojej mają to już wyprzedane, tylko właśnie z Amazona. Yy, więc słuchajcie, patrzcie, tak to wygląda. Jak tam, tam gdzieś, czy gdzieś tam mogą być jakieś paczki z tego, ale nie będę wam tego pokazywać na razie, więc dobra. Otwieramy, słuchajcie, kruczą łapę i szarą pręgę. Dobra, czekajcie. Spróbuję to. Dobra, mam otwarte. Oh my gosh, jest lekko po, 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 porwane to jest, ale to nie jest dobra. Uwaga, tak się prezentują. Jakby co, to po prostu ja sobie musiałam zakaszleć. Yy, I ten, i nie dotykałam ich jeszcze, więc dobra, uwaga, pierwszego dniemy kruczą łapę. Ej, jaki zimny w ogóle. Imo mega ładny jest. Czekajcie. Który taki lekko zakurzony. Ej, dobra. Czekajcie. Dobra. Krucza łapa stanie sobie tu na razie. A ja teraz otwieram szarą pręgę. Dobra. Oki. Ej, ale ładny. Patrzcie. <clears throat> Mega ładny, słuchajcie. Dobra, to sobie dajemy tutaj, jak zwykle. A teraz może otworzymy coś innego. Czyli, o kurde. Czyli otworzymy sobie, słuchajcie, uwaga, uwaga.
Słuchajcie, ja się teraz dowiedziałam, że Ognista Gwiazda trochę nabroił, bo jeszcze go w Polsce nawet nie ma podobno, a ja sobie otworzę bicza pluszaczka, więc dobra. Mm. Otwieramy go. O kurde. Ej, oh my gosh. Ej, jaki mega. Jestem chyba pierwsza w Polsce w ogóle, co nagrywa unboxing z nimi i z nimi i z figurkami. Ej, oh my gosh, ej, mega ładny, tak szczerze, czekajcie. Ej! Ej, ale genialne to jest, patrzcie. Clans, Kitty Pet, Blood Clan, Position Leader, First Up, Appearance, The Darkest Horror. Nie umiem tego czytać, sorry. Ej, ja sobie potem to przetłumaczę, żeby tak dokładnie wiedzieć w stu procentach. Bo teraz mniej więcej wiem, ale on jest taki milutki. Jakby on w książce, a, a tutaj się wydaje pięć razy lepszy. Czekajcie. O, dobra, jest. Ej, patrzcie, on tu ma klan. No, w sensie, tak jak u Wiewiórczego Lotu. I słuchajcie, mamy już dwa pluszaczki w mojej kolekcji. Dobra. I dobra, biczuś. Może go wezmę, bo no wiecie, będzie zasłaniał, a ich damy sobie o tutaj. Okej, ognista gwiazda jako pluszaczek mi jeszcze nie doszedł, ale właśnie jako ogniste serce mamy go. Ty, ej, on tu ma jeszcze obroże, widzowie? A pisze Firestar. Czyli ognista gwiazda. No nie wiem, dobra. Jakoś bardziej się jaram chyba z tych, z pluszaków, ale figurki też super są. Boskie. W ogóle mega, że one są takie, wiecie, rzadkie, a ja je mam. Mega się cieszę, więc dobra. Taki. Yy, ognistą gwiazdę sobie pierwszego dotkniemy. Dobra. Ej, one są trochę zakurzone, jakieś trochę brudne z tego jakby. Ej, dobra, zimny. Mega pomarańczowy on jest. Ej, czekajcie, pójdę sobie po wiewiórczy lot i porównamy, czy jest podobna. Mam nowego newsa. Podobno ognista gwiazda jako pluszak przeszedł od, odprawę celną. A wy sobie tu możecie pooglądać Amigra, a ja zaraz wracam.
To ja zaraz pójdę do cioci i jej wszystko powiem.
No dobra, już idę, ale co chcesz? O, najlepiej to kolusie, y, albo nie, albo, albo Sprite'a, albo, albo sok pomarańczowy, albo, albo poczekaj, bo nie mogę się zdecydować. Może sok winogronowy, albo, a co w ogóle macie? E, Wiesz co, w sumie wszystko, co wymieniasz, mamy.
Jestem, widzowie.
No to sok winogronowy poproszę.
Niech na dwa leci, może coś usłyszycie. Yy, dobra, ym, Wiewiórczy lot versus ogniak, czekajcie. Oni w ogóle są takiego samego wzrostu. On stoi tak bokiem. Czekajcie. Ej, no różnią się trochę, czekajcie. No, trochę się różnią. Ej, w ogóle te figurki, w sensie to nie wiem, one jest chyba z Francji, ale one w ogóle idą z U S A, na pewno Ognista Gwiazda Pluszak, bo ja cały czas dostaję informacje o nim <laughs> od mojej mamy i w ogóle. Więc dobra. Mm, ogniste serce ładny. Mówię ogniste serce, bo tutaj tak bardziej wygląda jak ogniste serce. <clears throat> Więc dobra, otwieramy Biczusia po raz drugi. O Boże, zasłaniają mnie już. Ej, Biczuś mega kawaii jest. Szczerze. Ja Bicza, tak szczerze, tylko nie hejtujcie mnie za to, jak czytacie wojowników. Ja Bicza tak średnio lubię, ale w tej wersji i tej wygląda mega kawaii. Więc dobra, dajmy sobie je tu. Będą na mnie patrzeć. <clears throat> Więc dobra, dajmy to tu i otwórzmy teraz jeszcze raz figurki, ale jasne serce i żółtego kła, słuchajcie, albo w sumie może otwórzmy szarą pręgę, żeby było na zmianę. I dobra. Ja się w ogóle mega jaram na, <clears throat> na jasne serce, na żółtego kła też. I je otworę, otworzę, otworzę, otworzę ostatnie. Ej, dobra, szara... Ty! Ej, one mają tu tak rączki złączone, w sensie łapki. Dobra, Grey Strip. Uwaga. Clans. Thunder Clan, River Clan, Lion Clan, czyli klan pioruna, klan rzeki i klan lwa w ogóle. <clears throat> Potion Elder. First Appearance into the Wild. Dobra, pokażę wam. Spoko to wygląda, powiem szczerze, ale obetniemy mu metkę. <clears throat> Sorki serio, że ja się patrzę tam, ale cały czas mam wrażenie, że tam jest kamera. Dobra. Aha, jeżeli jesteście teraz na premierze tego odcinka, to mega was pozdrawiam bardzo serdecznie. Oczywiście jak nie jesteście, to też was pozdrawiam, ale tych, co są na premierze, to wyjątkowo. Dobra, szara pręga, ty. Ty, a to, o kurde, nie mam klanu. Ej, pójdę po wywycz lot, a wy sobie chwilę oglądniecie, czekajcie.
Dla ciebie taki niemiły, bo to nie fajne jest tak, być takim niemiłym. A dziękuję. Szymon, dlaczego jesteś taki niemiły dla Uli? Ona ci nic złego nie zrobiła. Ale tobie zrobiła. No i co z tego? Umiem się chyba sama bronić, nie? Ty nie powinieneś być dla niej taki niemiły i nawet jeśli jej nie lubisz, to nie powinieneś jej mówić tego wprost. O matko, matko, bełkot jak u naszej mamy. Bla, bla, bla.
Ej, w ogóle takie pytanie do was. Czekajcie. Czy wy pamiętacie jeszcze Szymona z rodzinki Smarów? W ogóle rodzinkę Smarów, czy pamiętacie? Ja już ich chyba w ogóle nie mam. Mm, dobra. <clears throat> Czyli klan Pioruna? Klan Pioruna, uff. Myślałam, że dadzą, że jest z klanu rzeki, kurde. Dobra, szara pręga, mega ładnie, kawaii. I teraz przechodzimy do moich, być może favorite figurek następnych. Dobra, więc otwieramy. Dobra, kochani, otwieramy, słuchajcie, te figurki. Dobra. Czekajcie. Okej, kochani, słuchajcie, otwieramy <laughs> teraz te figureczki, więc dobra, pyk. W ogóle ciekawe, czy to są jakieś osoby, które nie e, pochodzą z Polski, czy to oglądają. Jeżeli tak, to hello guys. Mm, dobra. One są mega ładne, mega beautiful. Więc otwórzmy sobie najpierw jasne serce. Jasne serduszko. Jak to by powiedziała moja psia psi Ola. Pozdrawiam cię. Pewnie to oglądasz teraz. Ej, ale ona ma to oko biedne i ucho. Patrzcie. Wait. Ej, wow, rzut kieł. Mega ładna. Ej, idę przynieść złamanego ogona. Sorki, złamaną gwiazdę.
Mm, cicho. Hmm. Czemu tu jest jakieś światło? Kaloryfer włączony, no to idę.
O, dobra, już trzeba wstawać. Okej.
Złamana gwiazda atakuje, widzowie.
Mój rytuał zawsze rano to jest odkurzyć łóżko po spaniu.
Co?
Okej. Więc tak, zawsze musimy zapalić.
Odkurzyć łóżko po spaniu? Ja nie mogę, co ja miałam w głowie. Dobra, złamana gwiazda i rzut kieł. Podobni są po oczach tak. Hmm. Dobra, widzowie. Chyba otwarliśmy dzisiaj wszystko w dzisiejszym odcinku, słuchajcie. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie, wpadajcie na mój drugi kanał Amigra, właśnie ten, i na mój trzeci kanał Amicka Boka, na którym już mam dwieście subów ponad. Dziękuję bardzo, chyba prawie dwieście trzydzieści nawet. No więc co, lecimy po trzysta, a na Amigra po siedem tysięcy, a może już jest, jak ja to wrzucam, nie wiem. A na Ami z Zającami po osiem tysięcy, to pa pa! A, i pamiętajcie, jak mi dobijecie w tym roku dwadzieścia tysięcy, to będzie mega specjał. Mhm. A, i pozdrawiam Ale i, Mar- i Malwinkę, to pa pa! Elo, kochani, słuchajcie, dzisiaj wy widzicie to jako jeden odcinek, ale ja wam to dogrywam, ponieważ dos- doszła mi ognista gwiazda pluszaczek. E, w ogóle tutaj są jakieś napisy z tyłu, ale dobra, otwieramy to. Ona w ogóle wczoraj, bo ja, to co wy przed chwilą widzieliście, to ja to nagrywałam wczoraj. I wczoraj ona jeszcze podobno była w U S A. Oh my gosh, jest Fire Star. Dobra, czekajcie. Clan Thunder Clan, Lion Clan, Star Clan. Position Leader, First Appearance into the Wild. Dobra. Ale mega kawaii, Jezus, jaki fajny. Ale chyba i tak Beach wygrywa, zobaczcie. Dobra, słuchajcie, tu mam jeszcze metki, yy, wiecie, yy, po prostu z tamtych plusze-, pluszeczków, no i co? Dzisiaj nie mam nic w tle, ale to nic, bo to szybko dogrywam wam, no i co? Mega ładny. No i co? Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie. Wpadajcie na mój drugi kanał Amigra i na mój trzeci kanał Amsitka Boka. No i co? Widzimy się w następnym filmie. To pa pa!